Na pewno wszyscy jesteście już zwycięzcami, tak jak to mówimy, bo jesteście już reprezentantami szkół w tym turnieju bezpieczeństwa ruchu drogowego. Są eliminacje gminne u nas i wygrani pojadą i będą reprezentować naszą gminę w powiecie. My będziemy tylko obserwować wasze prace, pani będzie tutaj poprawiać, piszecie najpierw test, ale więcej szczegółów to tutaj pani Kasia przedstawi wam za chwilkę. Bardzo proszę.
Tak, więc ja witam Was również serdecznie. Kto jest dzisiaj po raz pierwszy? No to tak, połowa osób. Więc tak, proszę Państwa, macie przed sobą kartę odpowiedzi. Jeżeli uznacie, i co jest dla Was najważniejsze, szkoły podstawowe, dobra odpowiedź tylko jedna. Gimnazja, test wielokrotnego wyboru, jedna, dwie lub trzy. W czasie skreśleń i poprawień. Jeżeli y, będzie skreślenie albo poprawienie, nawet jeżeli odpowiedź będzie dobra, niestety jest zero punktów. Tak mówi regulamin. Y, Co jeszcze? Na test przeznaczony jest czterdzieści minut.
Zero. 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 Nie pięć.
No jednego poprosimy.
I gratulujemy, Aga wręczaj, gratulujemy zajęcia trzeciego miejsca. Tutaj. Proszę bardzo. Przedstawiciela gimnazjum w rozdzielu. Gratuluję, proszę dyplom. Panią Krystynę Mróz. Gratulujemy pozdrowienia. Proszę bardzo. I panią Kata. Także my bardzo dziękujemy za przybycie. No i gratulujemy wszystkim.